Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym poradniku do O B S Studio. Tym razem mam dla Was poradnik na temat green screena, tak zwanego green screena, bo tak naprawdę, szczerze mówiąc, może być to naprawdę dowolny kolor i, i można go po prostu wykluczyć z ekranu, co za chwilę Wam to wytłumaczę. Po prostu tak się przyjęło, że tak, to jest tak zwany green screen. Ktoś tam kiedyś powiedział, że ludzie najmniej ubierają się właśnie w takich kolorach jak zielony i niebieski, dlatego też jest green screen i, i blue screen, z tego co, z tego co mi wiadomo. No ale dobrze, to jest kwestia na, na inny temacik. Słuchajcie, przygotowałem dzisiaj dla Was taki krótki poradniczek, dosyć szybki. Wiadomo, co nam potrzebne do takiego green screena jest. Jakiś kawał zielonego płótna, żebyśmy mogli sobie tam powiesić to za plecami. I, i, i to chyba, to chyba tyle, co, co nam potrzeba. Ja Wam za chwilę pokażę, rozsunę, bo ja mam na, na rolecie. Osuwa mi się tutaj za plecami to wszystko. Przejdźmy więc może już do rzeczy. Za chwilę zobaczycie jeszcze przechwytywanie ekranu dodam. Przechwytywanie ekranu. Ok. Ups, przepraszam Was najmocniej. Już się pojawiam. O, jestem już. Tutaj te sceny już poprzednio Wam wyjaśniłem co i jak. Jak to, to wszystko ustawić. Dziś zajmiemy się tylko, tylko właśnie kwestią tego green screena. Słuchajcie, musicie też sobie jakieś te oświetlenie do, do kamerki załatwić. Nie ma co się tutaj oszukiwać, bo aby green screen prawidłowo działał, musi też być dobrze oświetlony, bo na niektórych zagięciach, na niektórych takich nierównościach na naszym płótnie może on po prostu do końca dobrze nie działać. Dlatego też zaopatrzcie się w jakieś oświetlenie. W tej chwili działa mi tylko jedna, jedna jarzeniówka tutaj zamontowana właśnie przy biurku. Świeci mi ona na twarz, bo jeszcze nie rozsunąłem tego właśnie green screena, ale co za chwilę uczynię. E, dobra, to może już go rozsunę, bo właśnie muszę Wam wytłumaczyć, jak, jak tego green screena włączyć w O B S-ie. Już momencik.
Ok, jak widzicie, e, przepraszam, że tak patrzę non-stop na, na, na lewy monitor, bo, bo to robię teraz na, na innym, na kolejnym komputerze, na drugim, gdzie mam podpiętą kamerkę. E, innej możliwości nie mam, dlatego będę taki, wiecie, skierowany w tym kierunku, ale mam nadzieję, że to jest e, do wytrzymania, nie? Mm, teraz tak, w tej chwili, jak widzicie, e, mam włączonego tego green screena. E, tyle też zwróćcie uwagę, że jeśli nie jest on dobrze oświetlony, tutaj wokół mojej twarzy e, widzicie taki zarys właśnie mojej kamery. Jest to spowodowane tym, że nie jest on w tej chwili dobrze oświetlony. E, no dobra, możemy przejść chyba. Tutaj mam już wcześniej dodaną kamerkę do, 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 do źródła, więc wchodzimy sobie, e, aby ustawić green screena, wchodzimy sobie w filtry. Ok, macie już moją wielką gębę. E, teraz mamy coś takiego właśnie jak kluczowanie koloru. Widzicie? Jak dodać to kluczowanie koloru? No nie, klikamy prawym, tylko też y, zwróćcie uwagę na to, y, żeby nie dodać tutaj filtry audio wideo. Bo ja kiedyś się motałem, nie wiedziałem, o co chodzi, nie mogłem ustawić green screena, bo dodawałem non-stop tutaj. O później mówię, gdzie jest ten green screen, gdzie jest ten green screen, nie? Nie mogłem go po prostu znaleźć, gdzie jest te chroma key tak zwane. A on po prostu było tutaj, filtry efektów. Tutaj było to, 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 to kluczowanie koloru. Dlatego pamiętajcie, żeby to w tej dolnej rubryce robić. Bierzemy dodaj, kluczowanie koloru. Ja już tutaj mam wcześniej dodane to, więc e, pokażę Wam się coś takiego tutaj. O, z prawej strony, co jest to cała, e, cała, cała procedura tego green screena. E, I teraz tak, jak już mamy go włączonego, robi nam się coś takiego. Jeszcze ja włączę światło, żeby dobrze, dobre oświetlenie było. O. Teraz to wygląda e, chyba znacznie lepiej, prawda? I za pomocą tych suwaków musimy sobie dopasować, e, w którym momencie ten green screen, co ja tutaj mam, w którym momencie ten green screen będzie działało nam najlepiej. Musimy po prostu bawić się tymi suwakami. O, widzicie? Jak przegniemy, to niestety o, robi nam się coś takiego. Ja zostawię tutaj na, na czterysta pięćdziesiąt pięć, bo wtedy jest najlepszy efekt. Cały ten green screen jest ładnie pokryty. Tylko coś tutaj mi chyba zanikło, czy mi się wydaje? Aha, nie. Wydawało mi się. Ja sobie ustawię na czterysta pięćdziesiąt pięć. Gładkość, to zwróćcie uwagę, gładkość to jest krawędź naszego ciała tutaj. Wygładza nam pewne jakieś tam te niedoskonałości też w tym green screenie, więc też musicie się troszeczkę pobawić tym suwakiem. Ja to zostawię, o.
trzydzieści pięć chyba. Też musicie troszeczkę się poruszać, żeby ta kamera, bo kamera też co swoją ostrość łapie, prawda? Więc też trzeba na to zwracać uwagę. Tolerancja koloru kluczowego. Tym w zasadzie chyba nie musicie się nawet bawić. Te dwa najważniejsze suwaki są według mnie. Kontrast, jasność, gamma to już wiadomo, też, też powinien każdy dostosować to pod siebie. No i słuchajcie, to, to jest cała, cała filozofia tego green screena. To, to co, co wam więcej mogę tutaj wytłumaczyć? Nic, nic więcej nie mogę. Mam nadzieję, że wam jakoś pomogłem. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania lub jeszcze coś innego do mnie, piszcie koniecznie w komentarzach. Ja postaram wam się dosyć szybko na to odpowiedzieć i posłużyć wam jakąś tam radą. Zapraszam was również do, do obejrzenia moich innych filmików. Ups, ręki mi nie widać. Gdzieś tutaj powinniście mieć. No i do subskrybowania. <laughs> Do subskrybowania mojego kanału. Tymczasem trzymajcie się i życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnym poradniku lub na live'ie, no. Na razie, cześć.